Witajcie, moi drodzy, bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Michael, a to jest kolejny właśnie odcinek z cyklu poradników. Jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, przedstawię wam poradnik do no właśnie Hecarima, takiego zwanego konia. Swojego czasu grałem kiedyś właśnie koniem, jeśli chodzi o sezon dokładnie piąty, ponieważ wtedy mi się on mega spodobał i mega nim zacząłem grać w również i kompetytywie. I co mogę powiedzieć o nim, właśnie nagrywam do niego poradnik, także życzę miłego oglądania. I co na samym starcie możemy zacząć? Gramy pod Conquerora, gramy na oczywiście Conqueror, bo kiedyś był lepszy Predator, byłyby fajne, mobilne oczywiście runy i całkiem ciekawie to wszystko widniało i wyglądało na Hecarimie. Natomiast w tym momencie wydaje się, że Hecarim jest takim typowym fighterem z Conquerorem i zamiast na przykład Ghosta, którego jak widzicie można zamienić również na Ignite'a, ale z racji tego, że nagrywam to na mniej więcej platynowym elo, właśnie takim goldowym, postanowię, że po prostu będę mobilny i spróbuję swoich sił po prostu na tym elo. Jeśli chodzi o samego Hecarima, to po prostu robimy standardowo Reda, Golemy oraz Raptory na samym początku. Dlaczego? Ponieważ nasze Q oraz W jest, można powiedzieć, takim AOE damage'em. AOE to jest oczywiście zadawanie obrażeń wokół danego celu czy w danym miejscu. I po prostu na pierwsze sobie weźmiemy Q, następnie W i praktycznie golemy czy też wszelkie inne kampy zrobimy bardzo szybko. Wydaje się, że Hecarim jest po części taką fajną postacią do mega engage'owania z łatwością, ona nie potrzebuje nawet flasha. Jeżeli oczywiście widzieliście jakiegoś Hecarima, który gra z flashem, to może być to po części słaby Hecarim, z racji tego, że Hecarim bazuje na mobilności, bazuje na swoich tam niesamowitych, oczywiście szybkich przedmiotach i na innych spelach, dlatego w międzyczasie właśnie gramy Nimbus Cloaka oraz gramy również Celerity w pobocznych runkach. Dlaczego? Ponieważ my potrzebujemy mobilności na gankach, zwłaszcza jeżeli chodzi o ganki na przykład topa, czy w zasadzie na każdą linię, bo po części wychodzimy z rzeki i tak naprawdę wchodzimy na linię, więc wydaje się, że Hecarim pod właśnie robienie przepraszam, że robienie go pod sorcery na dwójce jest całkiem, całkiem w pytkę. Jak widzicie, w zasadzie ten Hecarim nie wygląda źle po zrobieniu tych trzech kampów, które dla większości dżunglerów w early game są mega problemem. Dla Hecarima po części one w ogóle nie są problematyczne, ponieważ widzimy, że mamy jeszcze jednego staka potki, dodatkowo możemy się wyhealować jeszcze za pomocą W z kolejnego kampa, także jak widzicie, to wszystko ładnie wychodzi. Co my będziemy budowali? Już tłumaczę. Jeżeli chodzi o Hecarima, głównym elementem, na jakim skupia się Hecarim, jest oczywiście Trinity Force, czyli po prostu moc trójcy na polski. I wydaje się, że od razu, bo przeglądałem sobie również przed rozpoczęciem tego nagrywania, Że niektóre mainy Hecarima zamiast itemu do dżungli składają od razu Trinity Force z racji tego, żeby być bardziej mobilnym, nie wiem, więcej trzeba mieć damage'a, cooldownów i tym podobnych, więc z racji tego, że a w sumie czekajcie, Graves jest na topie, to my zrobimy sobie na easy żuka i pójdziemy w jego las. Wracając, jeśli chodzi o Hecarima, to naprawdę on wymaga sporej mobilności i sporego clearu w early, także wydaje się na samym początku, że zrobimy sobie oczywiście odłamek naszego oczywiście itemu do dżungli, a następnie przejdziemy po prostu do robienia Trinity Force'a. My strasznie musimy szukać tak naprawdę tych właśnie pierwszych kampów, żeby je z łatwością wyfarmić i tak naprawdę mieć zawsze przewagę w farmie. Dlaczego? Ponieważ Hecarim jest takim typowym farmerem, jak można powiedzieć, alternatywa Mastera Yi, czy czegokolwiek tego typu, ponieważ my potrzebujemy farmy, my potrzebujemy levela, a dzięki tym właśnie rzeczom czy elementom jesteśmy w stanie kogoś porobić. Wiecie co, my sobie pójdziemy tu na... Odpalimy sobie Ghosta i pójdziemy w zasadzie pomóc naszemu przyjacielowi, ponieważ jak widzicie, potrzebuje on pomocy. Conqueror bardzo fajnie się stakuje, jeśli chodzi o W oraz dodatkowo pragnę dodać, że w momencie jechania i tak naprawdę spamowania w kogoś z W, Conqueror, jak widzieliście, się stakuje, więc my zabieramy sobie kolejnego kampa. O Jezu! Nie wiem, czy się uda tutaj uciec. Na szczęście się udało, zdominowaliśmy po prostu, zdominowaliśmy, no uciekliśmy w sumie dzięki naszym movemencie kobry. Uciekliśmy, wow, widzę, że tu Ekko agresywnie wchodzi, ale kolejne zabójstwo dla nas, także spoko. Mamy 1200 zł, praktycznie jesteśmy w stanie już typowo kolejne kampy farmić. Jak widzicie, nawet pomimo tego, iż ja byłem naprawdę na lowach, ten Gravesik miał w zasadzie dużo zdrowia, to praktycznie z łatwością dzięki Conquerorowi się wyleczyliśmy i byliśmy z łatwością sfarmić kolejne rzeczy. Myślę, że jeszcze z tym levelem i w zasadzie no takim właśnie punkcie zdrowia będziemy mogli jeszcze zrobić golemy. Cofniemy się do bazy, będziemy mieli 1500 mniej więcej złota. Postanowię, że w sumie się wycofam i w sumie to na tyle. Dobra, możemy się wycofać już w ten sposób. Mógłbym zrobić tego golema, co prawda, ale wolę nie ryzykować, nie chcę waste'ować czasu. Także co my kupujemy? Kupujemy oczywiście buta, bo but oczywiście na pasywie, jak wiemy, zwiększa nam to oczywiście, im więcej mamy speeda, tym mamy oczywiście więcej AD, więc nagle takie smoki, które kiedyś były cloudami, które zwiększały nam atak movement speeda, przepraszam, były bardzo fajne, w sumie najlepsze na Hecarimie, bo movement speed, mobilność równało się jednocześnie więcej AD dla naszego konia. I teraz w zasadzie co mogę powiedzieć o tym? W szczególności w zasadzie najlepszym, chyba najlepszym według mnie smokiem dla Hecarima jest oczywiście ten, który daje AD, ponieważ z racji tego, że już tego smoka cloudowego nie ma, który dawał mobilność, wydaje się, że Hecarim potrzebuje tylko AD, bo praktycznie mój ten koń jest taki, no nie chcę skłamać, ale na początku jest takim tankiem, żeby potem robić damage. I po prostu w danej sytuacji składamy różne itemy, które wam zaraz wyjaśnię i zaraz opowiem dokładnie co, jak wszystko wygląda. To jest w wariacie Ward, więc my się po prostu cofniemy znowu na nasze golemy i będziemy dalej farmili. Jak widzicie, mamy 40 do 30 całkiem nawet w pytkę. Praktycznie byśmy tylko przy jednym fajcie, ale w szczególności jakoś to tam nie zwracamy na to uwagi, ponieważ my nawet jak będziemy mieli ujemny wynik, a się odpowiednio wyfarmimy dosyć szybko, to praktycznie jesteśmy w stanie wygrać, więc widzicie, tylko Hecarimem wyfarmię sobie to, zmierzę sobie na ganka. Akurat będziemy mieli Ghosta, także będzie to mega, ponieważ z Ghostem możemy zawsze, jeżeli wchodzicie na ganka, robicie coś takiego. Wchodzicie od pleców przeciwnika, żeby go po prostu odrzucić w stronę naszych i w tym momencie z łatwością jesteśmy w stanie go porobić. Więc jak widzicie, ten Ghost co prawda nie był aż tak mocno potrzebny, ale zawsze lepiej go użyć i mieć zawsze darmową asystę przy fragu. Jeśli chodzi o takie różne style gry na Hecarimie, to pragnę dodać, że budujemy zależnie od sytuacji różne przedmioty. Dlaczego? Ponieważ zawsze składamy Triforce'a. Nieważne, czy przegramy, czy będziemy wygrywali, moim zdaniem Triforce zawsze jest wymagany na Hecarimie i po prostu no im szybciej go zraszujecie, tym lepiej. Oczywiście jeżeli dostajemy, bo jest taka opcja, że nie wszystko się wygrywa, w tym momencie po prostu próbujemy zdobyć tego Triforce'a za wszelką cenę i potem przechodzimy do, jeżeli dominujemy, tak jak na przykład tą grę, jesteśmy w stanie po Triforce'ie złożyć sobie na przykład Steraka, który jest fajny, ponieważ dostarcza nam i AD, i Engage, w zasadzie jednocześnie tarczę, przepraszam, nie Engage, tylko dostarcza nam AD, HP, kolejne AD oraz również w momencie, kiedy się bijemy z przeciwnikiem i on nas trochę zbije, to my otrzymujemy darmowo tarczę. To tarcza jest całkiem przyjemna, jeśli chodzi o właśnie przeróżne wbity, także właśnie to jest opłacalne na koniu. Natomiast jeżeli są kolejne przedmioty, to wydaje mi się, że na przykład fajny będzie załóżmy takie GA, które daje nam kolejne AD i również armorki. Natomiast jeżeli jesteśmy na sytuacji przegranej i chcemy naszego konia budować typowo pod tanka, wydaje mi się, że opcją idealną będzie po prostu kupienie Glory, która daje nam i speeda, i równocześnie cedeki, dzięki czemu mamy coraz szybciej R-kę i tak naprawdę wszystkie spele. A jeśli chodzi o taki element, no można też się bawić w jakąś ofensywę, nie mówię, że nie. Na przykład jakieś Youmuu też jest całkiem wpyte, jeśli chodzi o Hecarima, ponieważ mamy i lethality, mamy bardzo dużo damage'a i jesteśmy jednocześnie szybcy, ale wydaje mi się, że Youmuu przeszło do Lamusa ze względu na nowe itemy, które, nie oszukujmy się, są o dziwo broken. Widzę, że wszędzie absolutnie moja drużyna absolutnie czyści wszystko na mapie, a ja praktycznie nie jestem w stanie nic zrobić poza farmieniem. Szczerze mówiąc, zróbmy coś takiego, że wypchniemy go w ten sposób. Widzieliście, jaki to był fajny fight? Naprawdę wypchnąłem przeciwnika do tyłu i jednocześnie go wyeliminowałem praktycznie sam. Kliknąłem R-kę tak naprawdę za niego, żeby go odepchnąć z E, widzicie, będziecie to widzieć na replayu, aż przeciwnik sam napisał what the fuck. Więc no co mogę powiedzieć, Hecarim jest bardzo prostą postacią i praktycznie jesteście w stanie nim engage'ować praktycznie fajny fight. Każdy fight, przepraszam. I jeszcze jest jeden taki plus Hecarima, albowiem Hecarim ma niewrażliwość w momencie engage'owania, czyli po prostu jak macie dowolne stuny czy jakiekolwiek elementy, w momencie tym, kiedy odpalacie R-kę, macie niewrażliwość, dzięki czemu nikt was nie powstrzyma, a równocześnie ten Hecarim jest fajny ze względu na to, że bardzo często tradujemy się z kimś, na przykład z takim Olafem czy czymkolwiek. Jest to moim zdaniem idealna kontra na Olafa, ponieważ non-stop się ciągle healujemy, w zasadzie mamy o wiele lepsze spelki do tradowania się i tak dalej. Natomiast minus Hecarima jest, wydaje mi się, taki, że bardzo łatwo się go burstuje i na niektóre czempiony, tak jak na przykład Lee Sin, w zasadzie on jest mega słaby. My sobie pozwolimy odpalić jeszcze Ghosta. Ja wiem, że ten w zasadzie Graves nie jest aż taki mocno dobry, ale widzicie, jednak trzeba tam. Możemy spróbować? Ja mam Conquerora, ja się cały czas leczę. Praktycznie widzicie, ile mu damage'a zadaje co chwila. Także kolejny frag wpada na nasze konto. I co? Mamy 2-0-2, całkiem przyjemnie to wygląda. W sumie możemy spróbować go wyeliminować. I tak widzicie, że w sumie ten Hecarim jest mega mobilny, także dive'y nie są w zupełności problematyczne. Co maksujemy jako drugie? Tu się można po prostu zdziwić. Ja wolę akurat maksować W, ponieważ niektórzy maksują E, żeby mijać mnie po prostu szybciej. Natomiast ta meta Hecarima jest taka, że cały czas się tradujemy albo staramy się eliminować przeciwnika po długich wymianach. I W całkowicie nam się może przydać, ale najpierw oczywiście sobie zmaksujemy do końca Q, żeby nie mieć problemu. No jak w sumie widzicie, postaramy się mieć perfekcyjne KDA, żeby to ładnie wyglądało na poradniku i po prostu się wycofamy. Także my sobie weźmiemy pota, pójdziemy na golemy i będziemy dalej farmili, bo co możemy innego zrobić? Mamy przewagę, chociaż w sumie widzę, że on stara się go wyeliminować, także spróbujmy zrobić coś takiego. Podrzucimy go, dodatkowo przestraszymy zerki, żeby mieć jeszcze tą przewagę. Jak widzicie, taka team stunów, team podrzuceń i absolutnie drużyna pierścienia zdominowała po raz kolejny jakiegoś tam robala z pustki. My sobie kupimy, a możemy sobie kupić to i w sumie możemy kupić to.
Także dokupimy sobie po prostu armory. Można się bawić Swiftnessy w tą grę, nie mówię, że nie, ponieważ jakaś Katarina, Gravesik i tym podobne są mało mobilnymi jednostkami. Natomiast z racji tego, że nie wiadomo jak to w solo queue, jakiś Jhin, który ma 5-2 czy Graves zaraz łapie fragi, to ja będę po prostu na instancie odpadał, z racji tego, że nie będę miał żadnych armorów. Bo nie oszukujmy się, w Triforce nie ma absolutnie żadnych armorów, więc takowo ja będę odpadał w armorkach, więc tabole się w zupełności przydają. No jak widzicie, w sumie to co powiedziałem nagle się stało. Także róbmy sobie do końca naszego reda, pójdziemy sobie może na golemki i spróbujemy znowu zagrać po tego Dariusa. Bo ja widzę, że on totalnie ogarnia, co chwilę jak tam byłem, to w zasadzie eliminowaliśmy przeciwnika. Więc znowu sobie przyjdziemy do niego na ganka. Minus jest też taki, że ten Hecarim jest strasznie manożerny. Naprawdę, jak widzicie, to totalnie użyłem Q i tym podobnych elementów na dwóch kampach i widzicie, ile mi many to naprawdę zeżarło. Możemy zrobić coś takiego. Coś w stylu AK MaikelB na Rammusie, czyli po prostu robimy ganka od strony wieży. W ten sposób wygląda to tak, jak widzimy przeciwnika, robimy coś takiego. Zmierzamy po prostu w niego od strony jego tureta, on się totalnie tego nie spodziewa. Jak widzicie, kolejny frag wpada na nasze konto. I w sumie dzięki temu zyskujemy teraz na czasie, ponieważ zrobimy chyba jako pierwsi zrobimy wieżę, tak? Tak, jako pierwsi zrobimy wieżę i dzięki temu będziemy w stanie dominować. Jeśli chodzi o taką pewną anegdotkę albo taki pewien minus, wydaje mi się, że kiedyś Hecarim totalnie był o wiele lepszy pod mobilność, jaką był Predator. Można Predatora również składać, ale wydaje się, że teraz meta Hecarimów bazuje tylko i wyłącznie na tym, że próbujesz się tradować. Dlatego na przykład challengery zamieniają totalnie swojego Ghosta, jakiego ja posiadam, zamieniają totalnie na tego. Czekajcie, co ja sprzedałem? A, ja pinka sprzedałem. To sprzedamy pota. Totalnie zamieniała się meta z Predatorów na Conquerora i nie mówię, że jest to zła meta, bo jest to całkiem zrozumiała. I na Challengerach, jak mówiłem, właśnie ludzie grają typowo z Conquerorem i zamiast oczywiście niebieskiego itema składałem czerwony. Dlaczego? Ponieważ w momencie zesmajtowania przeciwnika na czerwonym itemie, w momencie hitnięcia go z nieważne czego, czy z W, czy z Q, czy z E, czy czegokolwiek, praktycznie automatycznie się przeciwnik podpala. Ale z racji tego, że my gramy na goldach, meta nie jest aż tak mocno niesamowita i wydaje się, o Jezu. Znaczy ja się tu mogę z nią tradować, to tam nie mam problemu. Natomiast problem jest taki, że tu jest 4 zawodników. <laughs> Nie wiem z jakiej racji w ogóle. Tu jest 4 graczy. I co? I tam meta Predatora była całkiem przyzwoita i przez chwilę nawet była lepsza, ale potem jak ktoś wynalazł właśnie to podpalanie, czyli właśnie i złożenie czerwonego itemu i dodatkowo właśnie jakieś tam penetracje i Conqueror nowy, no to wszystko dało chęć po prostu odpalenia full tradowanego się Hecarima, który no po raz kolejny zabił, ale niestety też również i umarł. Plusem jest to, że ja im przerwałem smoka przez chwilę, no ale no w sumie to była tylko i wyłącznie chwila. Także kupmy sobie teraz Sheena, sprzedajemy w sumie tego pinka, bo im szybciej Triforce'a wyfarmimy, tym lepiej. No jak widzicie, typowo będziemy mieli jak zwykle najwięcej farmy w całej grze, ponieważ to jest Hecarim. Zawsze Hecarim musi mieć najwięcej CS-ów w grze, tak mi się wydaje, ponieważ jest on idealną postacią do farmienia, dlatego czasami można grać nim na topie. I kiedyś byłam w meta Hecarima na topie, w zasadzie nie wiem, jak ona w 100% była wykorzystywana, ponieważ ja Hecarimem nie potrafiłbym się tradować jak taki Darius na przykład z Cho'Gathem. Mógłbym co prawda wbijać przeciwnika full in, ale jednak go wolę w dżungli, ponieważ jest to bardzo mobilna jednostka i wyjątkowo ona w sumie nie potrzebuje zbytniej pomocy. W sumie można zrobić też taki manewr dodatkowo, jak widzicie na tym obrazku. Hitujemy nawet z Q, hitujemy obydwa stwory, jednocześnie mamy fajne, szybsze cooldowny na tym Q i dzięki temu również Bami, jak widzicie, ponad 1000 damage'a zadała obydwu stworom, także jest to całkiem fajna postać i polecam wam ją pikować na rankedy, ponieważ czy ja tak naprawdę coś ciężkiego zrobiłem w tej grze? No wydaje mi się, że nie. Ej, możemy? Chciałem wjechać w niego, ale czemu to jest 5? <laughs> Chciałem spróbować tutaj zgankować, czy nie wiem, jakoś tam spróbować eliminować przeciwnika, ale z racji tego, że widzę, że tu totalnie każdy gra Arama na tym solo queue, to tak się nie da. Plusem jest to, że my mamy nafidowanego Dariusa i możemy tutaj spróbować, na przykład, coś tego typu, odrzucimy go. No niestety właśnie to jest minus, że w momencie, kiedy odrzucamy przeciwnika, nagle on jeszcze dodatkowo ma animację odrzucenia, nawet po flashu. Co jest i plusem, i minusem, bo jednocześnie możemy uciec, ale też również mamy taki dyskomfort, ponieważ no wiemy, że przeciwnik nam po prostu uciekł, nie? Znaczy niekoniecznie z naszej winy, ale bardziej wiecie, chodzi o to drugie. Dobra, zróbmy sobie Heraldzika, bo w sumie te Heralda w tym meczu jeszcze nie robiłem. Grace i tak w zasadzie no jest stratny do nas prawie że dwa levele, więc myślę, że on tutaj kompletnie nie przyjdzie. Z racji tego również mamy Dariusa, który myślę, że jakoś tam też pokara przeciwników w lejcie. Co prawda Jhin się nafidował i my mamy mega fajny engage w niego, ponieważ my jesteśmy mobilną jednostką, która praktycznie nie jest w stanie być zatrzymana przez właśnie tą niewrażliwość na RC. I w tym momencie my możemy się tradować po raz kolejny z naszym przeciwnikiem. Odpalimy sobie Ghosta na właśnie wypadek. Uciekniemy sobie z Erki. O właśnie, uciekniemy sobie tylko i wyłącznie z Erki, żeby po prostu przeżyć. Jezu, jak ona do mnie szybko pędzi, dziękuję ci.
Aż się dziwiłem, że tak szpital szybko przyleciał. Dobra, tradujemy się dalej. Jak widzicie, w sumie Hecarimem musicie być pewni siebie, jak na przykład takim Olafem, czyli po prostu próbujecie wjechać na instancie w przeciwnika, nie boicie się totalnie. No teraz może się trochę boję, bo to jest niestety Katarina, która może mnie porobić, ale chodzi właśnie o ogół taki, że z łatwością taka Katarina nie powinna sprawiać nam żadnych problemów. No chyba że oczywiście mamy tutaj Jhina obok, to też jest minus. Dobra, kupmy sobie Triforce'a i to jest moment, kiedy widzimy, że przeciwnicy praktycznie mają na dwie nafidowane osoby i są to postacie typu AD. Także myślę, że jesteśmy w stanie zrobić po prostu steraka, żeby nie być one-shotowanym przez jakąkolwiek Katę czy na przykład Jhina. Więc zrobimy sobie steraka, a następnie przejdziemy do... Ten Jhin chyba jest dobry. Przejdziemy sobie do Spiryta. Dlaczego do Spiryta? Otóż my mamy bardzo fajne W i dzięki temu, że Spiryta będziemy mieli, to W się pomnaża, zwiększa nasze leczenie i dzięki temu możemy jeszcze więcej przeżywać w naszym fajcie. Więc dzięki temu polecam to wam składać na tym właśnie trzeci, czwarty item. Z racji tego, że jakoś na początku Resista Hecarim nie potrzebuje. W zasadzie widzieliście, te zupełnie fighty nie wyglądały tak, że jakoś ja bardzo mocno potrzebowałem pomocy. Nie mówię, że nigdy nie potrzebowałem pomocy, bo pomoc zawsze jest potrzebna, ale no wiecie, jednak tam jest coś wymagane, żeby jednak tego resista złożyć. Można co prawda zraszować Mawa, nie mówię, że nie, ale Maw ma też swoje plusy i minusy. Ej, w sumie bijmy się tu. Ja bym tu spróbował wjechać z Erki, tylko po to, żeby przestraszyć właśnie dwie jednostki, jednocześnie je przestraszyć i zyskać kolejne fragi, a zarazem w sumie nawet i możemy robić w tym czasie Nashora. Nawet jak oddamy tego Ocean Smoka, który o dziwo jest fajny dla nas, ponieważ pomnażamy sobie jednocześnie te efekty leczenia, to i tak myślę, że oddanie go za Nashora w tym momencie jest całkiem dla nas na miejscu, nie? Także zróbmy sobie to do końca. Smajtujemy oczywiście pięknie, ładnie. My polecimy za przeciwnika, a jednak nie zdążyliśmy, a szkoda, szkoda. To nie, wyszedł nas przyjaciel. Dobra, uleczmy się na szybko. Niestety ja mam tu loła, więc ja się nie będę szukał bijatyk. No bo nie wiem, po co takie bijatyki są. Widzieliśmy Luciana, który wyszedł, dosłownie wyszedł z meczu i <laughs> ona biegła do mnie szybciej, żeby mieć speeda, ciekawe. Dobra, wycofajmy się po prostu i kupmy sobie kolejne hapeki, kolejne w zasadzie elementy, które o dziwo nas będą chronić. I w tym momencie po steraku złożymy sobie Spiryta, ponieważ widzimy, że jednak Katarina już trochę coś tam bije, więc po prostu Spirit będzie idealny. Dodatkowo, jak mówiłem, będzie on ochraniał nas od AP damage'a.
Ciekawe, nie? Ciekawe, że ten w zasadzie się nazywa Blitzcrank nie jest w stanie mnie zgrabować. A ma 0,9, to też jest ciekawe. Wszystko jest ciekawe w tej grze, naprawdę. A, ja mam Heralda. Dobra, odpalmy sobie Heralda na szybko. Zaraz serio zapomnę, że go posiadam. Jeśli chodzi o takie jedno standardowe pytanie, pewnie zapytacie oczywiście użytkownicy, którzy oglądają u mnie poradniki. Dlaczego takowe poradniki nagrywam na jakichś goldach, platynach? Otóż na challengerowym elo zauważyłem, że totalnie inaczej składa się postacie. Natomiast z drugiej strony pragnę dodać, że na platynach i diamentach jest inny zupełnie poziom. I dzięki temu, ale inseka żem pięknie zrobił. I dzięki temu, że są po prostu w zupełności inne zagrania, inne wszystkie rzeczy, to ja nie jestem w stanie dosłownie nawet zagrać defensywnie, żeby wam pokazać wszystko w 100% na tej postaci. O Jezu, się wbiłem niepotrzebnie. Dlatego po prostu gram na goldach, żeby wam pokazać postać 1 do 1, żebyście no widzieli, jak to wygląda, jak można kierować tą postacią, jaki ma damage, skąd taki damage posiadam i tym podobne. No w ogóle Herald widzę, że dalej zaczął puszować. <laughs> Także widzimy, że chyba to będzie koniec gry. Jeśli chodzi o tą grę, to kolejnymi przedmiotami, jakie bym składał, wydaje mi się, że po Steraku i Spirycie zainwestowałbym w Glorię, z racji tego, że Gloria dostarczyłaby mi po prostu speeda, jednocześnie cooldowny, które mam aktualnie 20, więc łącznie z tym bym posiadał tych cooldownów 40, ponieważ Spirit dostarcza 10 i tym skromnym akcentem w zasadzie zakończę ten odcinek. Także dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że się oczywiście wam spodobał. Na koniec oczywiście wam udowodnię, czy pokażę w zasadzie, że jesteśmy w progu pomiędzy goldami, platynami, pomimo tego, iż mieliśmy w zasadzie w zeszłym sezonie golda, to i tak graliśmy z platynami. No taką typową platyną dla przykładu był Lucian, którą zaraz wam oczywiście pokażę. Także jak widzicie, graliśmy na platynowe elo, co prawda zhardstackowane, ale jednak platynowe. Także widzicie, no tak to wszystko wygląda. A jeśli chodzi o damage, damage był całkiem przyzwoity. Wydaje mi się, że damage mógłby być większy, ale jak widzicie, Steraka niestety nie złożyłem do końca. Dopiero co jak killofa złożyłem, to w zasadzie Ekko skończył grę. No i w sumie co? I to na tyle w tym odcinku. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam oczywiście nadzieję, że się spodobało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić taktycznej łapencji w górę, subskrypcji. No i polećcie kanał znajomym, jeżeli mają jakieś problemy w danej postaci albo po prostu nie umieją grać. Także zapraszam. Linki wszystkie macie w opisie standardowo do mediów. No i no to na tyle. Strzała!